Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. To będą komiksowe zapowiedzi miesiąca stycznia roku 2022. W odróżnieniu od poprzednich dwóch miesięcy, kiedy zacząłem prowadzić właśnie tego typu filmy, no to tutaj mamy zdecydowanie bardzo okrojoną liczbę premier. Ja jeszcze bardziej ją okroiłem, bo wybrałem tylko te rzeczy, które mnie najbardziej interesują i prawdopodobnie są to komiksy, które będę chciał kupić. Także jeśli nie znajdziecie tutaj czegoś, co ewentualnie wy planujecie zamówić, no to cóż, mam nadzieję, że ja zainteresuję was czymś, czego sami nie wybraliście. I tak zaczniemy od Egmontu, który, no jak to Egmont, największy wydawca w Polsce, ma tych swoich zapowiedzi również najwięcej. I chciałbym zacząć z grubej rury, mianowicie Omnibus Siedmiu Żołnierzy, za którego scenariusz odpowiada Grant Morrison, bardzo uznany scenarzysta. Co prawda, no ten komiks jest u mnie pod wielkim znakiem zapytania, bo po pierwsze cena może odstraszać. SCD to jest 249,99, czyli no jak na komiks bardzo wysoka cena, ale trzeba spojrzeć na to, że będzie on liczył 792 strony, co już jakby kompensuje nam w jakiś sposób tą cenę, czyli no wiemy, za co płacimy, tak? Oczywiście będzie to twarda oprawa, chyba standardowy format, dosyć standardowy format jak na Egmont. Ja co prawda z tego, co się orientuję, no to jest to komiks mocno zagmatwany, ale też Grant Morrison jest takim scenarzystą, który nie pisze prostych historii. One często są mocno skomplikowane i słyszałem opinię, że wiele osób gdzieś tam odbiło się od tego komiksu, jeśli czytało go w wydaniu oryginalnym. Przejrzałem sobie któryś tam z dostępnych filmów na YouTube dotyczące akurat tego tytułu. Podoba mi się kreska, podoba mi się to, jak ten komiks został narysowany i no chętnie bym sobie po niego sięgnął. To jest chyba coś takiego trochę jak, wydaje mi się, Doom Patrol, gdzie mamy zbiorowisko różnych bohaterów o różnych mocach i oni są bohaterami właśnie takiego komiksu i tam odbywają swoje jakieś perypetie. Także pierwszy tytuł Siedmiu Żołnierzy Nie jestem pewien, czy ten komiks kupię, ale z dużym prawdopodobieństwem tak. Natomiast kontynuacją pewnej serii, którą aktualnie kupuję, będzie Sandman tom 3 Kraina Snów. Tutaj również premiera 19 stycznia, w cenie okładkowej 70 zł bez grosza. Grubość tego komiksu 160 stron, standardowo twarda oprawa. Jest to nowe wydanie z nową grafiką i czekam na tą kontynuację historii napisaną przez Neila Gaimana, która będzie rysowana przez Kelly'ego Jonesa, Malcolma Jonesa III, Charlesa Vessa i Colina Dorana. Zobaczymy. Ja póki co czekam. Ja jeszcze tej serii w ogóle nie zacząłem czytać. Chcę zebrać tych kilka tomów. Nie wiem, może jak się pojawi czwarty, to wtedy zacznę je czytać, bo Egmont zapowiadał podczas MF-ki, że Sandman właśnie w nowym wydaniu ma zostać chyba wydany w całości do końca 2022 roku, więc myślę, że oni teraz będą te tomy wydawać co drugi miesiąc i będzie można je szybko zebrać w całość. I ostatnią taką pozycją od Egmontu, która mnie interesuje, to jest tytuł bardziej skierowany dla młodszego odbiorcy, dla dzieci, Giganci, numer 1, Erin. Tutaj premiera 26 stycznia, ilość stron 48, będzie to oczywiście powiększony format 215 na 290, czyli duży format frankofoński, chyba tak to się przyjmuje. I jest to komiks raczej skierowany dla dzieci. Ja w tej chwili mam dwa tomy pozytywki, niedługo będzie też tom trzeci. Myślę, że bardzo mi się, mojej córce podoba się ten komiks i myślę właśnie o tym, żeby jeszcze jej tutaj gdzieś zacząć zbierać taką inną serię z innego uniwersum i myślę, że ci giganci to będzie coś ciekawego. Także tak ogółem to tyle. W sumie jeśli chodzi o Egmont, więcej takich premier nie ma. Mnie ci wszyscy Avengersi, jakieś tam Spidermany w zeszytowych wydaniach, czy Kapitan Ameryka nie interesują. Tych komiksów tam jest więcej. Jak chcecie, to sprawdźcie sobie na, nie wiem, Filmożercach, czy Alei Komiksu, czy gdzie tam chcecie, jakie inne premiery jeszcze od Egmontu. Natomiast to są takie trzy tytuły, którymi ja byłbym zainteresowany. Więc przechodząc płynnie dalej, mamy wydawnictwo Sonia Draga, czyli Nonstop Comics i tom drugi Duny, Ród Atrydów, który będzie miał swoją premierę Również 19 stycznia. Oczywiście to także wydanie twardookładkowe, tak jak tom pierwszy, grubość 112 stron. Jest to troszkę cienki komiks, szkoda, ja bym chętnie widział jakby te komiksy w takim grubszym, zebrane w grubsze tomy, ale no, Nonstop Comics ma taką tendencję do wydawania komiksów liczących sobie około 120-140 stron. No i jakby okej, akceptuję to. Więc tom pierwszy już mam, tom drugi niebawem się pojawi. Czy ja go kupię od razu? Nie wiem. Pewnie poczekam chwilkę, bo pojawi się za chwilę Światowy Dzień Książki. Spodziewam się, że Nonstop Comics zrobi promocję i będzie można ten tytuł kupić taniej. I w sumie to tyle, jeśli chodzi o premierę od Nonstop Comics. Więc kolejnym wydawnictwem, o którym chciałbym wam powiedzieć, i tutaj jest najwięcej rzeczy, na które czekam, to Kultura Gniewu. Zdecydowanie Kultura Gniewu w ostatnim czasie bardzo mnie interesuje, jeśli chodzi o ich plany wydawnicze i po różnego rodzaju perturbacjach, oczekiwaniach i chyba przesuwanych terminach w końcu 20 stycznia mamy premierę Stworzyć komiks, czyli to jest chyba część druga jakby wcześniejszego komiksu Zrozumieć komiks, tak chyba miał, taki on bodajże miał tytuł. Za scenariusz i rysunki odpowiada Scott McCloud i będzie to komiks liczący sobie 272 strony, wydany w miękkiej oprawie, druk czarno-biały. Tak jak Zrozumieć komiks, tak i Stworzyć komiks, jest to historia jakby poświęcona samemu komiksowi jako medium, jako takiemu, czyli no w Stworzyć komiks będą informacje o tym, między innymi jak taki komiks powstaje, jak jest stworzony rysunek, jak wygląda praca rysownika i pewnie tego typu rzeczy. Więc ja co prawda Zrozumieć komiks nie mam, nie czytałem jeszcze tego, ale myślę, że będę chciał sobie nadrobić oba te tytuły. Także pokrótce to tyle, natomiast dalej jest również 20 stycznia. W ogóle wszystkie komiksy Kultury Gniewu to jest termin 20 stycznia. A oni raczej mają premiery jednego dnia. Czyli tym kolejnym komiksem będzie Geneza. Tutaj za scenariusz będzie odpowiadał Clay McLeod Chapman. Kompletnie nie znam tego scenarzysty, natomiast te rysunki Jakub Rebelka i to jest podstawowa rzecz, dla której ja w ogóle chcę ten komiks kupić. Mam Komiks tego autora Judasz, świetnie zilustrowany, bardzo jakby podoba mi się cały ten styl graficzny, kompozycje poszczególnych kadrów, poszczególnych plansz, to jak ten artysta tworzy, jak pan Jakub podchodzi w ogóle do komiksu jako takiego. Więc jestem tutaj również bardzo ciekaw tytułu Geneza. 144 strony, twarda oprawa i taki dosyć uniwersalny format, około 17 na 26 cm. Druk kolorowy. To Geneza będzie komiksem, który jest osadzony w jakimś takim świecie przyszłości science fiction, chyba połączone z jakimś takim post-apo. Także idąc dalej, od Kultury Gniewu Załoga Promienia. I to jest najgrubszy komiks, jaki od Kultury Gniewu się pojawi w miesiącu styczniu, 540 stron, miękka oprawa ze skrzydełkami, druk w kolorze, troszkę mniejszy format, 15 na 21,5 cm, mniej więcej coś takiego. I za scenariusz i za rysunki w tym komiksie odpowiada Tilly Walden. Kolejnie jakby komiks w klimacie science fiction, dwie linie czasowe, druga szansa, jedna miłość. Załoga międzyplanetarnego statku podróżuje do najdalszych zakątków kosmosu, by odbudować piękne, ale zniszczone przez czas struktury i w ten sposób odzyskać pamięć o przeszłości. Dwie osoby spotykają się w szkole z internatem, zakochują w sobie i nagle tracą kontakt. Czas pędzi, gdy ból straty nie pozwala ruszyć z miejsca. Przeplatając dwie linie czasowe, Tilly Walden tworzy niezwykle oryginalny świat, zapierający dech w piersiach romans i epicką wyprawę w poszukiwaniu miłości. Zobaczymy, co to jest za komiks, ale ja jestem tego bardzo ciekaw. Tak pokrótce ze strony wydawcy można poczytać na jego temat. I ostatnią pozycją, która będzie dodrukiem, czy też kolejnym wydaniem, będzie Wielki Zły Lis Benjamina Rennera, autora niedawno wydanego przez Kulturę Gniewu komiksu Trzeba ratować święta. I Wielki Zły Lis podobno jest wielkim hitem. Ja o tym komiksie wcześniej nie słyszałem. Dopiero w momencie, kiedy pojawiła się zapowiedź Trzeba ratować święta, to gdzieś tam dowiedziałem się właśnie, że wcześniej ten autor stworzył Wielkiego Złego Lisa.
I w związku z tym mam zamiar też go sobie kupić, bo Trzeba ratować święta. Bardzo mi się podobało. Zabawny komiks, zabawna historia. Spodziewam się tego samego jeszcze więcej, a może jeszcze lepiej, no bo to jest jakby pierwszy komiks tego autora. I premiera jest zapowiedziana też chyba około 20 stycznia. Liczący sobie 162 strony. Nie wiem jeszcze, jaka będzie cena okładkowa, a poprzednio to było 49,90. Spodziewam się, że może być podobnie. I zastanawiam się, czy tutaj będzie twarda oprawa, bo w przypadku Trzeba ratować święta mamy twardą oprawę, a w przypadku pierwszego wydania bodajże, a może to było na chyba drugiego wydania, sekundę, żebym was... Tak, drugiego wydania, to już Wielki Zły Lis miał dwa wydania, przepraszam, najmocniej pierwsze z 2018, drugie z 2019, czyli w 2022 roku będziemy mieli trzecie wydanie i mam nadzieję, że to może być twarda oprawa, bo fajnie by to wyglądało na półce obok właśnie drugiego komiksu autora. I to tyle, jeśli chodzi o Kulturę Gniewu. Następnie przechodzimy do Muchy Comics. Parę osób mi gdzieś tam przy poprzednich zapowiedziach powiedziało, a czemu nie wspomniałeś o Wolverinie od Muchy? No bo ja już spodziewałem się, w związku z tym, że ten Wolverine miał się ukazać gdzieś tam samym końcem grudnia, że po prostu ten komiks się nie ukaże, że będzie opóźnienie wynikające przede wszystkim z braku papieru i problemów z terminami w drukarniach. No i Wolverine został przesunięty na styczeń. Mam nadzieję, że się pojawi. Według tego, jak informuje Gildia, bo niestety Mucha nie kwapi się do tego, żeby zaktualizować swoją stronę i nie ma ani słowa o jakimś planowanym terminie wydania, to Gildia podaje termin 17 stycznia. Czy tak będzie? Nie wiem, bo może być ten termin delikatnie ruchomy, ale będzie to 448 stron, oczywiście w twardej oprawie na kredowym papierze w kolorze. I uwaga, cena detaliczna 179 zł. Tu aż trochę mnie serce boli i się zastanawiam, skąd taka wysoka cena. Czy po prostu Mucha drukuje tego relatywnie niewiele, przez co koszty są wysokie, czy co jest jakby tego powodem. No, w tej chwili można ten komiks kupić z 30% rabatem na Gildii za 125,30 w ramach jeszcze przedsprzedaży. Myślę, że będą jakieś promocje również w sklepach, księgarniach internetowych typu tam Tantis, czytania książka, gdzie można będzie wyrwać ten tom jeszcze trochę taniej. Natomiast, czego nie powiedziałem, za ten komiks odpowiada Tutaj nie ma takiej informacji, ale ja zaraz to powiem. Greg Rucka, różnie jest czytane jakby to nazwisko. I pan Fernandez oraz Robertson. O tyle, o ile Greg Rucka odpowiada m.in. za Wonder Woman, od tego autora mamy 3 tomy wydane przez Egmont, no to możemy się spodziewać, że to będzie coś podobnego, coś równie dobrego właśnie jak Wonder Woman. Także Wolverine tom pierwszy. I od Muchy to tyle. Znowu nie ma tego zbyt wiele. Natomiast pozostaje nam no tak naprawdę rzutem na taśmę zapowiedzi Timof Comics. I Timof zapowiedział dwa tytuły na styczeń, kontynuację Szóstego Rewolwera, który jak na razie mnie nie interesuje, może kiedyś sięgnę po ten komiks i skompletuję całość. Natomiast ja bym chciał wam powiedzieć o tytule Pieśń o Renarcie, tom pierwszy. No jest to trochę dla mnie zastanawiające, bo tak, po pierwsze Timof ani nie pokazał okładki, nic tak naprawdę nie wiadomo o tym komiksie, ile on będzie miał stron, jak będzie wydany, cholera wie. Nie znalazłem żadnych zapowiedzi póki co na Gildii. Jedyna informacja na Alei Komiksu to jest tylko tytuł i że ma zostać wydany w styczniu, jak poinformował Timof, to ma być koniec miesiąca. Co to oznacza? No czyli podejrzewam, że to może być nawet 31 stycznia lub ten komiks może mieć obsuwę. Ale co napisali? Że za ten komiks odpowiada Joann Sfar. I jak już sobie tutaj pewne rzeczy wygooglujemy, dobrze poszukamy, to można znaleźć oryginalny tytuł tego komiksu, czyli La Chanson de Renard, jeśli tak się to poprawnie czyta, który w tej chwili na Amazonie jest dostępny jako pierwszy i drugi tom. Pierwszy tom liczący sobie coś około 63 stron, a tutaj wam oczywiście umieszczę okładkę pierwszego, pokażę wam też tom drugi i jakieś przykładowe kadry, które udało mi się znaleźć w sieci, ale niewątpliwie graficznie jest to komiks, który odpowiada temu, co ten autor tworzy w komiksie pod tytułem Kod Rabina. I no żadnych innych informacji na ten temat nie ma. Skoro jest dostępny w tej chwili tom pierwszy i drugi, no to zastanawiam się, czy te komiksy zostaną wydane przez Timof w taki sam sposób, czyli to będzie przekład z francuskiego 1 do 1, dostaniemy pierwszy tom liczący sobie około 60 stron i drugi, czy to zostanie w jakiś sposób połączone, czy autor tworzy kolejne tomy, które gdzieś tam w kolejnych latach będą się ukazywały. Nie wiem, ale chyba będą to po prostu tom pierwszy i drugi, liczące sobie właśnie gdzieś w okolicach tych 60 stron, czyli taki chyba to będzie klasyczne wydanie, jak to frankofony są wydawane, pewnie w dużym formacie, w kolorze. No i co? To tyle z zapowiedzi na styczeń 2022 roku. Przy okazji chciałbym Wam złożyć życzenia noworoczne, wszystkiego dobrego w tym nowym roku i przede wszystkim wielu komiksów, dużo miejsca na półkach, kasy na to, żeby te komiksy można było kupić i czasu, żeby można było te komiksy czytać. Ode mnie w tym filmie to tyle. Zapraszam do obejrzenia innych moich materiałów i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.